Koła tęczowego autobusu. Pakujcie się i zaraz ruszamy!
Czekaj, jest nas trochę więcej. I wszyscy chcą jechać na plażę!
Autobus razem z nami mknie, z nami mknie, z nami mknie, a koła jego kręcą się, kręcą się.
Wszyscy w autobusie, proszę siąść, proszę siąść, proszę siąść. Droga będzie długa, może trząść. Proszę siąść. Yeti w autobusie, proszę was, proszę was, proszę was. Nie wystawiać rąk, bo to nie czas, to nie czas. Jeść w autobusie całkiem się zabrania, całkiem się zabrania, całkiem się zabrania, bo później będzie wszystko do sprzątania, do sprzątania. Nie bawić się piłkami w środku, nie, w środku nie, w środku nie, na zewnątrz, o tak tam kopcie je, kopcie je. A parasolki te na plażę są. Mówię coś, mówię coś. Ja bardzo proszę, pochowajcie to, bo mam dość.
Proszę, autobusie, ty się skup, ty się skup, ty się skup, bo walniemy w skałę albo w słup.
A?
Ty się skup!
A? Trzymajcie się! Hmm? <laughs>
Autobusie, uwielbiamy cię, przecież wiesz, przecież wiesz, jesteś naszym bohaterem przez cały dzień.
Aha! Mm. <laughs> Oj tam!